Szczęść Boże wszystkim. Pozdrawiam Was serdecznie w ten drugi dzień maja. Pozdrawiam Was z łona natury. Dzisiaj kończymy rozważanie wielkiej mowy eucharystycznej, którą Jezus wygłosił w Kafarnaum. I słyszymy, jak Żydzi mówią, trudna jest ta mowa, któż jej możesz słuchać? Co więcej, wielu odchodzi od Jezusa. No bo zrozummy, że mowa eucharystyczna nie była dla nich łatwa. Jeżeli oni słyszeli takie słowa, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, trwa we mnie, a ja w nim, no to jak można było to zrozumieć? No, czy w duchu jakiegoś kanibalizmu, że przecież mamy czyjeś ciało spożywać, jeść, będziemy kogoś jeść. Dlatego te słowa, że trudna jest ta mowa. No, Jezus nie zatrzymuje tych Żydów jakoś, nie wytłumaczy im, że zaczekajcie, nie odchodźcie tak szybko, ja wam to wszystko wytłumaczę, przyjdzie ostatnia wieczerza, to zrozumiecie. Nie. Jezus nie tłumaczy tego. Chociaż z drugiej strony trzeba tą wielką mowę eucharystyczną umieścić w całym kontekście i ona wtedy staje się o wiele bardziej zrozumiała. Bo cały szósty rozdział Ewangelii Świętego Jana dzieli się na takie trzy części. W pierwszej części Jezus rozmnaża chleb. Daje chleb kilku tysiącom ludzi. Potem on w nocy idzie po jeziorze, kroczy za apostołami na przeciwległy brzeg i to jest druga część tego szóstego rozdziału. A trzecia część to jest właśnie ta wielka mowa eucharystyczna w synagodze w Kafarnaum. To znaczy w tej pierwszej części Jezus ukazał, że On ma władzę nad chlebem. Może go na przykład rozmnożyć, czego człowiek nie może uczynić. W tej drugiej części, kiedy On idzie po tym jeziorze, On chce nam ukazać, że może być w takich miejscach i na swój sposób, gdzie człowiek przebywać nie może. No przecież my nie możemy kroczyć po jeziorze, ale On może. I z tych dwóch przesłanek wynika trzecia. Skoro Jezus ma władzę nad chlebem, może przebywać w miejscach tylko dla Niego właściwych, a człowiek tego nie może zrobić, to znaczy, że może także wejść w chleb, stać się niejako tym chlebem eucharystycznym. A zatem Jezus przygotowuje trochę tych uczniów, tych słuchaczy pod tą wielką mowę eucharystyczną, ale wszystkiego wiadomo, nie wyjaśnia.
Na końcu zwraca się do 12 swoich apostołów, czy i wy chcecie odejść? I Piotr mówi piękne słowa: Panie, ale do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Myśmy poznali i uwierzyli, że Ty jesteś świętym Boga. I ta wiara prowadzi ich dopiero potem dalej do wieczernika i wtedy im się oczy otwierają, kiedy Jezus przemienia chleb i wino w ciało i krew swoją. Jan pisze o tym wszystkim już kilkadziesiąt lat później, jakby z perspektywy czasu. On to wtedy rozumie. Ale zauważcie, do Eucharystii prowadzi nas zawsze wiara. Do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Myśmy poznali, to jest rozum, ale też uwierzyli, że Ty jesteś świętym Boga. Niech ta wiara nas prowadzi do końca, do końca za Jezusem. Także niech nas prowadzi do Eucharystii. Życzę Wam pięknego dnia. Szczęść Boże.